Cześć, to Robert Kościuszko. Tata Biblię opowiada. Dzisiaj kolejny odcinek o proroku Danielu, o młodym Danielu. Daniel został kiedyś uprowadzony z Izraela, kiedy to Izrael był najechany, zmiażdżony wręcz przez króla Nabuchodonozora. To jest król Babilonii. I on został uprowadzony, dostał się do niewoli razem ze, swoma, ze swoimi trzema kolegami, którzy dostali babilońskie imiona: Szadrak, Meszak i Abednego. A Daniel został nazwany Baltazarem. Daniel dostał ciekawą pracę. Po wykształceniu babilońskim, ponieważ cała czwórka dostała się do szkoły babilońskiej. Oczywiście nie tylko byli dobrze wykształceni, ale bardzo inteligentni. I Daniel został doradcą królewskim. Był w gronie, no niezbyt chlubnym, w gronie magów, czarnoksiężników, wróżbitów. Jako jedyny chyba znał prawdziwego Boga i jako jedyny rzeczywiście wierzył w Boga Jahwe. Pewnego poranka król Nabuchodonozor wezwał wszystkich swoich doradców. Był bardzo poruszony. Był nawet przestraszony. I kiedy już wszyscy zebrali się w sali tronowej, król Nabuchodonozor powiedział: przyśnił mi się straszny sen. Do teraz się trzęsę. Jestem przerażony. Chciałbym, żebyście wyjaśnili mi, o moi doradcy, co takiego mi się przyśniło. Jakie jest znaczenie tego snu. E, oczywiście wszyscy czekali, aż król zacznie opowiadać ten sen, ale nic takiego się nie zdarzyło. Więc zaczęli ponaglać króla. Królu, no to powiedz nam najpierw, co ci się przyśniło, a my wyjaśnimy ci znaczenie tego snu. O nie, nie będzie w ten sposób, powiedział Nabuchodonozor. To wy powiecie mi, co mi się śniło, a następnie wyjaśnicie mi znaczenie tego snu. A jeśli tego nie zrobicie, rozerwę was wszystkich na kawałki, a wasze domy obrócę w gruzy. Chyba że ktoś zdoła wyjaśnić mi, co mi się śniło i zdoła mi wyjaśnić znaczenie tego snu, wtedy otrzyma wysokie stanowisko w moim królestwie i wielkie bogactwa. Oczywiście wszyscy byli przerażeni i zaczęli grać na zwłokę. Królu, chyba się nie zrozumieliśmy, mówili doradcy. Najpierw opowiedz nam, co ci się śniło, a my wyjaśnimy znaczenie tego snu.
Nie, powiedział król, i daję wam ostatnią szansę. Jeśli za chwilę ktoś nie opowie mi snu, który przyśnił mi się ubiegłej nocy, rozerwę was wszystkich na kawałki. Wtedy Daniel podbiegł szybko do oficera, do dowódcy gwardii królewskiej, do Arioka i poprosił go, czy możesz uprosić króla o chociaż dzień i noc zwłoki, żebyśmy mieli czas na odgadnięcie, co mu się przyśniło. A jutro ja naprawdę opowiem, co przyśniło się królowi i jakie jest znaczenie tego snu. Król zgodził się, przystał na to. Daniel pobiegł szybko do domu, zwołał swoich towarzyszy. E, powiedział do nich: słuchajcie, musimy błagać Boga, żeby przez noc wyjaśnił nam, co takiego przyśniło się królowi e, i jakie jest znaczenie tego snu. Inaczej zginę, inaczej zostanę rozerwany na strzępy razem z wszystkimi doradcami królewskimi. Modlili się do Boga. Słuchajcie, rano znali odpowiedź. Rano wiedzieli już, co przyśniło się królowi. Daniel pobiegł szybko do sali tronowej. Wszyscy już byli zebrani wokół tronu królewskiego. Król Nabuchodonozor zasiadał na tronie i niecierpliwie wyczekiwał Daniela. Aż w końcu Daniel podszedł i król zapytał, czy rzeczywiście wiesz? Już wiesz, co mi się przyśniło? Czy to jest możliwe, żeby człowiek odgadł, co w sercu królewskim e, przyśniło się ubiegłej nocy? Daniel powiedział, no nie jest możliwe to dla człowieka, ale dla mojego Boga, w którego wierzę, jak najbardziej jest to możliwe. I dlatego On objawił mi, co przyśniło się królowi. No to proszę. I wtedy Daniel zaczął opowiadać ten sen. Tobie, o królu, przyśnił się olbrzymi posąg. Głowę miał ze złota, ramiona ze srebra, z miedzi miał biodra, a golenie z żelaza. Ale żelazo było połączone z gliną i nie było tak silne w tym spoiwie. I wtedy od potężnej skały oderwał się głaz. I ten głaz uderzył w golenie, także posąg zwalił się z wielkim łomotem na ziemię. Rozwiał się na wietrze. Te wszystkie drobiny, kawałeczki rozwiały się po całej okolicy, także nie było śladu już po tym posągu. Natomiast głaz rozrósł się w potężną górę, która wypełniła cały świat. Król był oniemiały. Jak, jak to możliwe? Jak mo- zgadłeś? Naprawdę przyśnił mi się ten posąg. Powiedz mi, jakie jest znaczenie tego snu? Daniel kontynuował swoją opowieść.
Ten posąg to kilka królestw. Głowa ze złota to twoje królestwo, królestwo Babilonu. Później przyjdzie kolejne królestwo. My wiemy, że to królestwo Medów. E, następnie przyjdzie królestwo z miedzi. E, my wiemy, że to zapewne byli Grecy. A ostatnie królestwo będzie królestwem silnym, bardzo silnym, królestwem z żelaza, ale będzie miało pewną słabość i to będzie to spoiwo z gliną. I wtedy od wielkiej skały oderwał się głaz i ten głaz rozwalił wszystkie królestwa, a sam urósł w potężną górę, która wypełniła cały świat. I ta góra ostatecznie stała się największym królestwem, które nigdy nie przeminie, które nie zostanie przez nikogo pokonane, które będzie panowało na świecie po wieki wieków. Król nie mógł wyjść z podziwu. Jak to możliwe? Naprawdę służysz prawdziwemu Bogu, Danielu. Przecież opowiedziałeś mi wszystko, dokładnie wszystko, co przyśniło mi się ubiegłej nocy. Wynagrodzę cię. Daję ci stanowisko zarządcy prowincji Babilonu, najważniejszej prowincji. To znaczyło, że Daniel był jak premier. Do tego dostaniesz wielkie bogactwa. Będziesz bardzo, bardzo znaczącym człowiekiem w moim królestwie. No Daniel jako naprawdę skromny chłopak uprosił króla, żeby nie musiał być tym zarządcą całej prowincji, ale żeby tą wielką pracę zlecono jego trzem towarzyszom. Natomiast jemu wystarczy, jak będzie dalej królewskim doradcą i będzie mógł panować nad tymi wszystkimi wróżbitami, magami, czarnoksiężnikami, bo będzie pierwszym pośród nich. Czego uczymy się z tej opowieści o Danielu? No myślę tego, że nie warto słuchać ciemnej strony mocy. Nie warto słuchać wróżbitów, magów, czarnoksiężników i innych tego typu doradców. Że warto pytać się Pana Boga, kiedy szukam odpowiedzi na jakieś pytanie, kiedy szukam jakiejś drogi w życiu. Warto pytać ludzi, którzy znają Pana Boga. Tak jak zrobił to Daniel. Dzięki, że wytrzymaliście ze mną kolejny odcinek. Dzięki, że spotkaliśmy się w naszej serii Tata Biblię Opowiada i zapraszam Was na następny piątek, kiedy to opowiem o kolejnym bohaterze. Do zobaczenia. A teraz czas na pytanie i na nagrodę. Pamiętajcie, że w każdym odcinku jest quiz z nagrodą, dlatego trzeba słuchać uważnie.
Tą nagrodą dzisiaj będzie powieść Niewidzialna gra, powieść o grze internetowej, która porywa niegrzecznych użytkowników w czasy króla Nabuchodonozora, czyli do starożytnego Babilonu. A jeżeli chodzi o pytanie, pamiętacie, jak wielki głaz oderwał się od skały i uderzył w golenie wielkiego posągu i rozwalił ten posąg doszczętnie. A później ten głaz rozrósł się w ogromną górę, tak wielką, że wypełniła cały świat. Pytanie jest następujące. Kto jest tym głazem? Kto rozwalił posąg? To jest pewna znacząca, bardzo znacząca osoba. Ktokolwiek z was pierwszy odpowie na to pytanie i zamieści prawidłową odpowiedź w komentarzu pod filmem na YouTubie, ten właśnie wygra niewidzialną grę.